Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy wtorek już dwudziestego szóstego września. Zaczynamy przegląd rynku, ale standardowo zanim przejdziemy do sedna, to jeszcze formalności. Po pierwsze, upewnię się, że wszystko jest w porządku, jeśli chodzi o dźwięk, ale patrząc po miniaturce głośnika widzę, że jest ok. No a po drugie, pamiętajcie o ryzyku. Handel instrumentami finansowymi wiąże się z wysokim poziomem ryzyka. Pamiętajcie również o charakterze tych nagrań. Przedstawiają one jedynie informacje ogólne, które nie powinny być traktowane jako porada handlowa czy też oficjalna rekomendacja. Dobrze, drodzy Państwo, zacznijmy od garści informacji z, od Głównego Urzędu Statystycznego, który wczoraj podał między innymi dane odnośnie bezrobocia, w, oczywiście w Polsce. No i zobaczcie, mamy rekordowo, rekordowo nisko utrzymujące się bezrobocie na poziomie pięciu procent. Tu oczywiście też w ramach wyjaśnienia, bo jednocześnie wynik mierzony przez Eurostat jest znacznie niższy dla Polski, poniżej trzech procent. I teraz z czego wynikają te, te różnice? Tak, dla kronikarskie, z kronikarskiego obowiązku pierwszy z nich zakłada, czyli to polskie ujęcie, które, którego wynik widzicie właśnie na, na tej grafice, to zakłada, że bezrobotnym jest osoba, która aktualnie jest zarejestrowana jako osoba poszukująca pracy i to jest właśnie tak zwana stopa bezrobocia rejestrowanego. Natomiast druga metoda zakłada, że stopą bezrobocia jest relacja osób bezrobotnych do liczby ludności w wieku produkcyjnym i stąd te różnice. Natomiast niezależnie na który wskaźnik będziemy patrzeć, to bezrobocie w Polsce jest rekordowo niskie. No a to, co jeszcze warto zauważyć w kontekście polskiego rynku pracy, to że nawet obecnie, no, nazwijmy to w dołku spowolnienia, liczba ofert pracy jest o prawie pięćdziesiąt procent wyższa niż w dwa tysiące dwunastym roku, więc też konsekwencje słabszego wzrostu gospodarczego dla rynku pracy będą dużo słabsze niż w kryzysie zadłużenia strefy euro, ale niestety pamiętajcie, że silny rynek pracy ma również swoje negatywne konsekwencje, przede wszystkim w kontekście walki z inflacją. I drodzy Państwo, chciałbym się z Wami podzielić jeszcze jedną obserwacją w kontekście polskiej, w kontekście inflacji w Polsce, o której nie mówiłem w ostatnich przeglądach, a która jest bardzo ważna przy perspektywach. Zobaczę jeszcze na czat.
Czy to powoduje osłabienie złotego? No, teoretycznie powinno powodować umocnienie złotego, bo powinna pojawić się presja na dalsze ruchy ze strony Rady Polityki Pieniężnej, przynajmniej jeszcze większa niż była do tej pory. Natomiast pamiętajmy, że złoty, że jego kondycja no, jest w dużej mierze wypadkową czynników i nastroju za granicą i od tego, w jaki sposób, w jakim kierunku kieruje się kapitał. A niestety ostatnie dni to nie dość, że problemy samego złotego wewnątrz, to jeszcze globalny trend w kierunku dolara. Ale wracając, drodzy Państwo, często przy analizach prognoz inflacji bardzo często zwraca się uwagę na czynnik oczekiwań inflacyjnych, bo to jest taka samo napędzająca się machina, bo jeśli ludzie, społeczeństwo w danym kraju oczekuje wzrostu inflacji, no to oczywiście powoduje to, że wydają więcej, bo wiedzą, że ceny będą rosnąć. No i tak to się napędza. Dlatego chociażby wskaźnik Uniwersytetu Michigan w Stanach Zjednoczonych odnośnie właśnie oczekiwań inflacyjnych jest tak, jest tak ważny. Natomiast zobaczmy, jak to wygląda w Polsce, ponieważ zobaczcie, w sondażu United Surveys Polacy uważają, że ceny towarów i usług w ciągu ostatniego roku wzrosły o trzydzieści trzy procent. No i to jest, zobaczcie, zderzając to z... I to oczywiście ma też wpływ na to, jak postrzegają przyszłe zachowania inflacji. A zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy tym, jaka jest ocena naszych krajan, a zobaczcie w stosunku do realnego wyniku. Trzykrotnie, ponad trzykrotnie te, te, te odczucia są wyższe. I to jest oczywiście problem, bo jeśli oczywiście przypisać, że jeśli ocena Jeśli ocena um, aktualnej inflacji jest zawyżona, to również to wpływa, że zawyżone są oczekiwania co do przyszłości. A zobaczcie na tę grafikę, wybaczcie, że ona jest w nieco słabszej rozdzielczości, ale, ale y, zasadę mam nadzieję, że rozumiecie. Zobaczcie, ponieważ mamy takie zamknięte koło, kiedy mamy wyższą inflację, mamy, o, zacznijmy od tego momentu. Um, mamy wzrost wyraźnie wyższy, czy wzrost oczekiwań inflacyjnych, to powoduje do wyższego, do wyższego popytu na wzrost płac, czyli nacisku na firmy, żeby te płace podnosiły pracownikom. Firmy podnoszą tym samym później ceny, no i to powoduje wyższą inflację. I to jest koło, które jest bardzo niebezpieczne, dlatego właśnie te odczucia konsumentów poszczególnych gospodarek są bardzo ważne w kontekście kształtowania się przyszłej inflacji. Pamiętajcie właśnie o tym.
Natomiast z drugiej strony, po drugiej stronie wskaźników, które mogą wskazywać na dalszą jednak dezinflację, są dane z naszego przemysłu. Tu widzicie akurat wykres P M I, czyli indeksu koniunktury na bazie ankiet wśród menadżerów największych dwustu firm. W przemyśle oczywiście to są oczywiście wyniki wyraźnie poniżej progu pięćdziesięciu, który oznacza ekspansję bądź kurczenie się danego sektora. No i tu bez wątpienia widać, że nastroje są tragiczne. Natomiast trzydzieści procent w koszyku właśnie P M I dla przemysłu to są, to sk-, to składnik nowych zamówień. No a te według wczorajszych danych w sierpniu w polskim przemyśle spadły o dziewiętnaście i dwie dziesiąte procent. Ten spadek nie jest, jest, jest oczywiście bardzo niepokojący, ale w ubiegłym miesiącu również mieliśmy w ujęciu rok do roku spadek o osiemnaście i jedną dziesiątą procent. No i to jest bardzo niepokojące, ponieważ ten odczyt właśnie nowych zamówień służy do oceny przyszłej produkcji, no, która no, przy takich liczbach rysuje się w mało optymistycznych barwach, a oczywiście to będzie czynnik, który, który, którego wydaje mi się najbardziej się właśnie Narodowy Bank Polski czy Rada Polityki Pieniężnej obawia, że ta recesja przyjdzie i może warto jednak z nią wejść w nieco niższym koszcie pieniądza, ale to jedynie moje spekulacje. I drodzy Państwo, jeszcze aktualizacja z niedzieli, programu z niedzieli, bo zapomniałem wrzucić ten wykres, bo za dobrą, za, za dobrą mm, kondycją dolara kanadyjskiego nie tylko stoi to jastrzębie wystąpienie na, po ostatniej decyzji Banku Japonii, wystąpienie oczywiście prezesa tego banku, nie tylko stoi, nie tylko stoją wysokie, wysokie ceny ropy, bo pokazywałem Wam również wykres, że, że ta korelacja dolar pary, dolar kanadyjski, dolar amerykański, a cena ropy w ostatnich miesiącach, kwartałach się mocno rozjechała, ale zobaczcie również na ten wykres. To jest wykres inflacji w Kanadzie i zobaczcie, tu nawet nie chodzi tylko o to, że w najnowszym odczycie za sierpień mamy wzrost względem poprzednich miesięcy, miesięcy i to jest najwyższy poziom od kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale zobaczcie na, jak wygląda, jak, na ile to nie, na ile ten wzrost nie był spodziewany, bo zobaczcie, mamy wynik cztery procent, procent, a konsensus zakładał wzrost jedynie do trzech i osiem dziesiątych. I to jest oczywiście, to jest sytuacja, w której pojawia się bardzo mocny mocny impuls i, i presja na Bank Kanady, żeby dokonać kolejnej podwyżki. I to dlatego też dolar kanadyjski dalej zyskuje na szerokim rynku forex. A dlaczego, kolejne jeszcze przypomnienie z weekendu, dlaczego właśnie tak ważne jest sprowadzenie inflacji do celu, czyli poniżej dwóch procent i dlaczego poziomy rzędu trzech i trzech dziesiątych czy dwa i osiem dziesiątych nie może nas, czy bankierów centralnych do końca zadowalać i powodować, że odpuszczą walkę z inflacją? No zobaczcie na tę, na ten wykres i przede wszystkim te dwie liczby. Zobaczcie, jak rośnie prawdopodobieństwo wzrostu inflacji w kolejnych dwunastu miesiącach powyżej poziomu czterech procent w zależności od celu, w jakim znalazła się inflacja. Gdy inflacja jest w strefie od zera procent do dwóch procent, to ta szansa wynosi jedynie osiem procent, a zobaczcie, jeśli jest to pomiędzy od dwóch do czterech procent, to to prawdopodobieństwo jest o wiele, wiele wyższe. Dobrze, przejdźmy w takim razie do wykresów. Dobrze, platforma powinna być już dla Was widoczna. I zacznijmy od aktualizacji właśnie par z polskim złotym. Tu oczywiście też pozwoliłem sobie usunąć poprzednie poziomy i strefy, bo one były odpowiednie do tego ruchu spadkowego, a w tym momencie one mogłyby nieco zakrzywiać obraz. I spójrzmy na to, co najważniejsze, czyli na samą dynamikę tych ostatnich wzrostów. Zobaczcie, jak mocno, jak i mocny wzrost mieliśmy na parze dolar amerykański do polskiego złotego, no i wyraźnie ten wzrost ostatnio się zatrzymał i zobaczcie, kurs tej pary cały czas oscyluje w zasięgu sygnału spadkowego, czyli tego tutaj. Nawet nie jest to pin bar spadkowy, bo um, tak już bazując na wzorcach, bo ta świeca powinna zamknąć się na, na czerwono, czyli cena otwarcia powinna być powyżej ceny zamknięcia, no ale ten długi górny cień jednak pokazuje jakąś aktywność podaży po tym mocnym umocnieniu. Oczywiście przy, przy aktualnej, przy aktualnym, przy aktualnym kierunku globalnego rynku forex, w którym w którym kapitał ucieka do dolara. Oczywiście dolar, polski złoty traci najmocniej. To oczywiście jest związane z tym odważnym ruchem Rady Polityki Pieniężnej. Natomiast to, co ważne, pamiętajcie, że gdy tendencja się odwróci i zacznie się globalna ulga, gdzie kapitał od dolara zacznie uciekać, to być może polski złoty z dużym prawdopodobieństwem wydaje mi się, że będzie jednym z beneficjentów. To jest kwestia właśnie tego, że po pierwsze dolar, polski złoty był jedną z mocniejszych walut w tym roku, z tych walut, które korzystały na tym globalnym poluzowaniu. No i przede wszystkim ten ruch wzrostowy był w przypadku naszej pary najmocniejszy, więc też potencjał do większych spadków jest otwarty. Z tym, że to niekoniecznie musi się wydarzyć już teraz. Na razie nie widać sygnałów ani, ani które mogłyby zmienić tę tendencję. Jak na razie kapitał ucieka do dolara, dolar ma dominuje na rynkach, na rynkach forex, więc też byłbym ostrożny z rozgrywaniem spadków już teraz, ale technicznie warto zauważyć, że mamy sygnały spadkowe zarówno na M A C D, jak i na R S I. Jeśli chodzi o M A C D, to zobaczcie, ten poziom się wpisuje w definicję korzystania, mojego korzystania z M A C D, czyli unikam wartości zbliżonych, sygnałów zbliżonych do właśnie na, do linii zero i raczej sugeruję się jedynie tymi, które są, są właśnie oddalone mocno na tak zwanych skrajnych poziomach. No i oczywiście korzystam z R S I jako dodatkowego filtra, no i zobaczcie również, nie tylko mamy wyjście powyżej poziomu siedemdziesięciu, czyli powyżej tego granicznego poziomu wyku-, wy-, wykupienia, tylko również zobaczcie, mamy wyraźnie wyjście powyżej tych poziomów. Więc no, jakby otoczenie pokazuje, że ten trend wzrostowy może już słabnąć, no ale do takiego stanowczego potwierdzenia potrzeba, potrzebowałbym jeszcze wyjścia na, na stałe dołem z tego właśnie zasięgu tej świecy spadkowej. Natomiast no, nie byłbym bardzo ostrożny z rozgrywaniem już teraz pozycji krótkich, bo no, tło pokazuje, że raczej, raczej, nie, raczej no, nie sprzyja to właśnie sile polskiego złotego. Zobaczcie na euro, tu sytuacja jest analogiczna, mimo że euro mocno traci do, do dolara, to na parze z polskim złotym widać dalej siłę właśnie wspólnej waluty. Tu co prawda takiego samego inside bara nie narysujemy, ale tu również widać pewne sygnały osłabienia, również R S I, M A C D wskaźniki potwierdzają możliwą właśnie, możliwe, możliwą korektę tego ostatniego ruchu. No i patrząc na price action również widać pewne, pewne, pewną, pewne oznaki siły podaży po tych przede wszystkim tutaj tej połączonej świecy.
No i tutaj. Natomiast tu również powstrzymałbym się od, przy tak mocnym impulsie wzrostowym od wchodzenia na hura na spadki. Dobrze, idźmy do kolejnych par. Spójrzmy na parę, której dawno nie było, para euro-funt. Para, której nie lubię, nie ukrywam, a to dlatego nie to, że nie, nie, jakieś, nie wynika to z jakichś moich osobistych przekonań, tylko zobaczcie, jest to para, która z oczywistych względów bardzo często porusza się w konsolidacji. Euro, no to, to nie jest nic nowego, wiadomo, to jest efekt powiązania tych dwóch gospodarek. No i zobaczcie, jednak w ostatnich dniach pojawiły się bardzo ciekawe sygnały, które mogą spowodować, że nawet jeśli będzie to dalsza konsolidacja, to ta konsolidacja jakby podniesie się o kilka półek wyżej. Bo zobaczcie, od tak naprawdę od początku tego roku para porusza się w dosyć wąskiej konsolidacji w ramach, czy konsolidacji, tak w ramach takiego kanału spadkowego o niezbyt szerokim zasięgu, bo zobaczcie, od najniższego do najwyższego punktu to jest zaledwie, zaledwie w cudzysłowie oczywiście, niecałe pięćset pipsów. Natomiast co jest dosyć małym zasięgiem jak na tyle miesięcy ruchu. Natomiast zobaczcie, w ostatnim, tak naprawdę wczoraj doszło, no przepraszam, w piątek doszło do wybicia, a wczoraj do retestu tego wybicia, nie tylko górnego ograniczenia, ale również tych ostatnich tutaj lokalnych szczytów. No i zobaczcie, po tym wybiciu mamy retest, no i jak na razie widać, że kupujący mają tu coś do powiedzenia. No i wydaje mi się, że to jest setup na pod możliwe dalsze wzrosty. Oczywiście w drugą stronę, jeśli kurs ponownie zanurkuje poniżej tego górnego ograniczenia i poniżej tych ostatnich maksimów, to będziemy mieć prawdopodobnie ciąg dalszy tej konsolidacji, czego nie można wykluczyć, patrząc na to, jak porusza się kurs tej pary, no ale coś moim zdaniem ewidentnie drgnęło i no euro też z racji, że, że te oczekiwania co do perspektyw dla funta i, i euro są nieco inne, bardziej bym wskazywał właśnie na euro w tej parze, no to wydaje się, że jest podłoże zarówno, zarówno fundamentalne, jak i techniczne, żeby ta para kontynuowała wzrosty w kierunku tych ograniczeń powyżej albo poziomu właśnie zero osiemset, zero osiemset siedemdziesiąt trzy albo jeszcze wyżej zero osiemset osiemdziesiąt pięć, oczywiście plus minus. Natomiast pamiętajcie, że o charakterze tej pary, no tutaj trudno o takie jednostajne, trendowe ruchy, stąd też może ta para dostarczyć wielu frustracji. Dobrze, ja, drodzy Państwo, wtorkowych przeglądów nie lubię, dlatego że względem niedzieli niewiele się zmienia, mamy tylko jeden dzień sesyjny, ale tym razem zobaczcie na parach, które analizowaliśmy w, w weekend, w trakcie tej jednej sesji i, i tego kawałka właśnie wtorku dużo się zmieniło. Zobaczcie na parę euro-dolar. Tutaj przestrzegałem przed, przed tym sygnałem, którego, którego nie należy moim zdaniem traktować jako sygnał do odbicia. No i faktycznie w poniedziałek mieliśmy wybicie tych ostatnich właśnie tutaj lokalnych dołków. No i jak na razie widać, że otwiera się szansa do ruchu do kolejnego poziomu wsparcia, które już jest wsparciem dużo bardziej moim zdaniem istotnym i tutaj właśnie być może rozegra się, rozegra się rozegrają się losy kolejnych miesięcy na, na właśnie parze euro-dolar, a to dlatego, że zobaczcie, jest to poziom najniższy tak naprawdę na przestrzeni, od tak naprawdę, no od, to jest poziom z czternastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a zobaczcie wcześniej na początku roku, bo to był szóstego stycznia, tutaj rozpoczął się ten pierwszy tak naprawdę ważny impuls wzrostowy w ramach tego ruchu, a jest to poziom, który, zobaczcie, był takim poziomem granicznym, bo tutaj zakończył się pierwszy impuls, no i mieliśmy tu ewidentną zasadę zmiany biegunów, czyli zobaczcie, tutaj mieliśmy ewidentny opór i później ta strefa, czy ten poziom zmienił się we wsparcie, więc jest to ten, tą strefę można w ogóle rozszerzyć moim zdaniem i jest to strefa, w której właśnie rozstrzygnie się, czy rozpocznie się ta globalna ulga i odejście od dolara, czy być może będziemy mieć kolejną fazę umocnienia dolara. Jest to niewykluczone. Dobrze, spójrzmy na pary z dolarem kanadyjskim, bo to są ekstremalnie interesujące instrumenty. I zobaczcie, tutaj nie ukrywam, że nie dopowiedziałem jednej rzeczy, jeśli chodzi o tę parę i, i drodzy Państwo, wskazywałem, że jest szansa, że po takim mocnym ruchu spadkowym no jest to miejsce potencjalnej korekty, bo jest to ważne wsparcie, no ale doszło do wybiciu, do wybicia dołem, więc to jakby ten scenariusz trafia do, do kosza. Natomiast tutaj warto podkreślić, że poniżej znajduje się jeszcze jedna ważna strefa, bo to jest, zobaczcie, to jest ten podwójny do, podwójne dno z początku właśnie roku i to również warto uwzględnić, więc tutaj wybicia tych ostatnich dołków, co oczywiście może świadczyć o, o prawdopodobieństwie dużym dalszych spadków, bo perspektywy dla dolara kanadyjskiego nadal są bardzo dobre, ale warto również uwzględnić, czy właśnie tutaj nie pojawi się jakaś reakcja korekcyjna, bo mamy ewidentnie ważny poziom i ja też go tutaj dorysuję.
O, zmieniłem. Dobrze, to zostanie zaktualizowane oczywiście na kolejne spotkanie i spójrzmy jeszcze na inne pary z dolarem kanadyjskim. Para, na której ten sygnał do spadków był najbardziej widoczny, to przypominam z ostatnich spotkań. No i zobaczcie, kolejny tydzień, no i znowu otwiera się na czerwono. To już jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, trzynasta świeca spadkowa z rzędu. No, nie spodziewałem się aż tak mocnego impetu, ale no zobaczcie, jesteśmy już coraz bliżej tego długoterminowego celu. Jeśli szczerze mówiąc ktoś by mnie, ktoś by mnie zapytał przy wskazywaniu na ten sygnał tutaj, jaki jest, jaki jest potencjalny dla mnie, nawet nie tyle co cel, bo cel był jasno wskazany z formacji klina, ale czas realizacji to wydawało mi się, że no raczej kilka dobrych tygodni co najmniej, a tu proszę kilkanaście dni i jesteśmy już za połową drogi. Oczywiście to nie oznacza, że cena na pewno do tej, do tego poziomu dojdzie, nawet byłbym zdziwiony, gdyby tak się zdarzyło. Wydaje mi się, że ta korekta prędzej czy później musi przyjść i niekoniecznie musi ona się zakończyć i niekoniecznie ten ruch musi trwać do samego dołku, do dołka z tego, z tej właśnie formacji, no ale no tak czy inaczej warto jest to, warto jest to podkreślenia, że mamy, mamy bardzo, bardzo um, książkowe wybicie i bardzo książkowy ruch w dół. Natomiast no, przestrzegam przed um, zajmowaniem pozycji spadkowych teraz, bo zobaczcie, jeśli chodzi o wskazania R S I, to już są to poziomy mm, poniżej dwudziestu, bliżej nawet już dziesięciu. I to oczywiście świadczy o ekstremalnym wyprzedaniu tego rynku. No i patrząc historycznie, zobaczcie, na w perspektywie ostatnich, mamy tutaj na skali dwa tysiące siedemnasty rok, więc mamy sześć lat. Zobaczcie, na przestrzeni sześciu lat ani razu wskazania R S I nie pokazywały tak skrajnych poziomów wyprzedania, więc bardzo ostrożnie sugeruję, żeby tutaj w tym momencie o pozycjach krótkich pod żadnym pozorem nie myśleć. I na zakończenie zobaczcie, para frank, para, para dolar, Ameryka, dolar kanadyjski do franka. No i zobaczcie, tu również ta skala umocnienia, którą tylko napędziła, napędziła ta gołębia decyzja szwajcarskiego Banku Narodowego z ostatniego tygodnia. Zobaczcie, mamy tu również kilkanaście świec wzrostowych z rzędu. No i to właśnie pokazuje, dlaczego, dlaczego ta decyzja Banku Kanady i późniejsze wydarzenia właśnie związane z tą, z tym niespodziewanym wzrostem inflacji zostały tak odebrane przez rynek forex. No i zobaczymy, czy ten poziom oporu będzie już tym, tą, tym docelowym punktem, przynajmniej na chwilę, bo wydaje się, że też w tym przypadku, zobaczcie na wskazania R S I, tu również są to bardzo wysokie poziomy i wydaje się, że ta korekta musi się w końcu wydarzyć. Dobrze, dziękuję Wam za uwagę. Zobaczę jeszcze na czat. Tak, takie założenie gospodarki komunistycznej, no oby nie, aby nas to nie dotyczyło. Mariusz, indeks dolara jest na ważnym oporze. Dobrze, faktycznie dolar indeks, nie wiem, czy na tej platformie jest indeks dolara, ale poszukam go i przygotuję na jutrzejsze spotkanie. Dobrze, drodzy Państwo, to byłoby na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Ważna informacja, jeśli chodzi o dzisiejszy webinar, on został przesunięty na jutro. Przypominam, spotykamy się z Filipem Broniszem, czyli ekspertem, chociaż to słowo moim zdaniem jest ostatnio wyświechtane, ale w tym przypadku z pełną odpowiedzialnością można powiedzieć ekspertem metody analizy rynku overbalance, czyli równości korekt, czyli również aspektu, na który ja zwracam uwagę szczególnie w przypadku rynku akcyjnego. Zapraszam więc na jutro, no i zapraszam oczywiście na poranny przegląd rynku jutro o dziewiątej piętnaście. Bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia.